Nazywam się Justyna Iwańska, ja jestem właścicielką restauracji Zajazd przy Wodzie, w której również proponujemy gościom pizzę z pieca. Pizzę mamy od pięciu lat. Może klient zjeść ją na miejscu, tak jak i na dowóz zamówić na telefon. Nie prowadzimy w sumie takich statystyk, ale jest parę takich pizz, które klienci częściej zamawiają, tak? Jest to pizza wiejska, czyli tak bardziej z mięsem. Pizza Milano z kurczakiem i z brokułem. No i taka standardowa margarita też dosyć często schodzi. To zależy, tak? No my tutaj utrzymujemy się na rynku z pizzą od pięciu lat. I, i nie zauważyłam, żeby gdzieś tam nasza sprzedaż tej pizzy spadała, jak inne pizzerie się otwierały. No tutaj można zobaczyć, że jedne pizzerie się otwierają, po roku się zamykają, tak? Czyli nie udźwignęły tego tematu i, i nie utrzymały się na rynku. No mówię, no my tutaj przez te pięć lat staramy się no, dbać o naszą klientelę, tak? Więc czy jest rynek zaspokojony? Nie wiem, tak? Ciężko mi jest powiedzieć. Mogę taką, nie wiem, ciekawostkę powiedzieć, że miesięcznie pół tony sera schodzi. <laughs> Tak, tak kiedyś liczyliśmy właśnie, ile sera, ile sera zamawiamy w ciągu miesiąca, to to jest prawie pół tony. Zapraszamy wszystkich serdecznie do nas. Jest piękna pogoda, mamy piękny taras z zadaszeniem, więc tutaj możemy spokojnie schować się przed słońcem. Zimne napoje, woda i smaczna pizza.